Cześć wszystkim, ja właśnie nawet dawno, już pięć godzin temu wybrałem się z Kubą na grzyby tam, do tamtego lasu, gdzie tam było, gdzie tam było, gdzie tam był rząd brzus, tam koło tamtego dużego dębu i widać w brzozach znalazłem te oto ładne koźlarze, niektóre szeregowo rosły, jak widać. Jeszcze tam koło rzędu, koło, koło rzędu brzus tam jeszcze był rząd sosn, tam myśmy szukali jeszcze maślaki, oto myśmy je znaleźli, pstre były trzy i były zwyczajne i ziarniste, no ziarniste to mało było jeszcze, koło tamtego dębu myśmy znajdowali jeszcze duże, myśmy tutaj znaleźli, jak widać, więc dlatego porobię ładne zdjęcia. Mamy, jak widać, koź, koźlarze, babki jeszcze, mamy jednego małego, tutaj jeszcze, tu mamy grabowe, te inne, jak widać, więc następnego odcinka jeszcze zdjęcie porobię.